Czołgiem? Czy może lufą? Jakoś tak to się mówi. Cześć, witajcie, ja nazywam się hincul i po krótkiej przerwie wracam do Was z rekinem. Warunki typowo dla <laughs> żarłacza ludojada. Mamy oczywiście warunki morskie, no to dlaczego nie zaprezentować dzisiaj rekina? A tak na poważnie, The Machine, nacji najemniczej albo najemników. Wargaming wprowadzając to coś, te takie friki, prawdopodobnie był na <laughs> niezłym haju, no bo jak można wprowadzając do gry wprowadzić coś takiego? Ale szczerze powiem, jest tylko dwa pojazdy z tej akurat nacji, gdzie mi się podobają, czyli Chisel i The Machine. Nie gram The Machine bardzo często, tylko przeważnie jak są jakieś eventy, albo musimy zdobyć expa, albo musimy jakieś zdobyć na przykład większą ilość uszkodzeń, no to wtedy od czasu do czasu właśnie włączam The Machine. Dlaczego? Ano dlatego, że bije niektóre pojazdy na głowę. Ostatnio porównywali TVPK czechosłowackiego średniaka 10 poziomu z tym właśnie oto pojazdem. I dzisiaj zobaczycie namiastkę, co potrafi ten pojazd w porównaniu do TVP. TVP owszem, również jest dobrym pojazdem, ale słuchajcie, jak można porównać czołg średni z czołgiem ciężkim, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, jak można porównywać czołg, można powiedzieć, papierowy do pojazdu, który potrafi sporo odbić. Tutaj nawet kadłubem, gdzie kadłub niby ma tylko z przodu chyba 30 mm, ale mimo wszystko, słuchajcie, jeżeli ktoś będzie bił pod spód, niestety może się zdziwić. Ten pojazd nawet potrafi odbić kadłubem, tak jak jest to w przypadku AMX-a 50B. Dlatego, że właśnie to jest kadłub od tego pojazdu. Wieża jest od Chieftaina Marka VI, tak więc słuchajcie, wiele nie potrzeba. Jedynie co Wargaming wziął działo właśnie z TVP czechosłowackiego średniaka 10 poziomu. Bitwa na mapie Overlord i tutaj mała podpowiedź. Słuchajcie, jeżeli gracie na tej mapie, starajcie się zawsze przejąć górną część mapy. Ta mapa jest bardzo specyficzna, jest kilkupoziomowa, dlatego moim zdaniem najważniejsza jest najwyższa część mapy. Później tu akurat ta przy wodzie jest najmniej istotna. Dlaczego? Ano zaraz zobaczycie. Zobaczcie, część drużyny mojej pojechała dołem. My bronimy, tak więc wypadałoby przejąć sobie górną część mapy. O wiele łatwiej jest wtedy grać. Dlaczego? No bo słuchajcie, z najniższej części mapy wyjeżdżają pojazdy, mają kilka tylko dosłownie, można powiedzieć, dróg, a w tym przypadku jest ich aż dwie przy naszym akurat kapie. Ostatnia na linii A i kolejna droga do wyjazdu z dolnej części mapy jest na linii C. Tu z tych dwóch miejsc możemy się spodziewać przeciwnika. To co za problem obstawić jest i skupić uwagę swoją właśnie na te dwa punkty. Jeżeli będziemy dominowali w górnej części mapy, mamy o wiele, wiele większe możliwości. Bardzo mało graczy właśnie patrzy na to. Przeważnie jadą na ten przepychacz, tam się tłuką, arty mają niezłą strzelnicę i jest naprawdę niewesoło. Nie wiem dlaczego w większości właśnie jedzie tam na ten przepychacz, a przeważnie tymi czołgami ciężkimi. No i jest jak jest. Zdecydowanie ja przynajmniej wolę zająć te pozycje właśnie tutaj, gdzie mamy o wiele, wiele większe możliwości. Mapa jest rozległa. Kolejna rzecz jest taka, mamy górki, w razie czego, jeżeli przeciwnik już zdominuje nas na dole, będzie wyjeżdżał i będziemy mogli śmiało sobie pograć na wieżę. Ale ja wiem o tym, że to się łatwo mówi, a jeśli chodzi o bitwy, zupełnie inaczej to wygląda na żywo. Tak więc pomijając już wątek taktyczny, skupmy się na samym pojeździe. Słuchajcie, czołg ciężki z mobilnością, nie wiem, chyba lighta, no bo to coś jeździ aż 67 km na godzinę. Ilość koni na tonę 21, tak więc no, parametry lighta, niektóre lighty <laughs> nawet nie mają takiej mobilności jak ten pojazd. Do tego mamy działo 100 mm z uszkodzeniami 320 na strzał. Penetracja może nie zachwyca jak na czołg ciężki, tylko 248 na podstawie, na APCR-ze. Później pociski mamy drugie z większą penetracją, mamy aż, albo i nawet nie aż, bo tylko 310 mm. To też nie jest jakiś wynik nie wiadomo jak na czołg ciężki. Tyle, że słuchajcie, przeładunek tego pojazdu to 25 sekund z małym, bardzo małym ogonkiem i później mamy dostęp aż prawie do 1300 uszkodzeń możemy zadać przeciwnikowi. Tak więc naprawdę siła rażenia jest niezła. Dodatkowo mobilność, tak jak już wspomniałem, jest bardzo, bardzo dobra. Nie ma lepszego czołgu ciężkiego, jeśli chodzi o mobilność. Nawet AMX 50B wymięka przy tym pojeździe. To jest naprawdę świetna sprawa. Przy takich warunkach, jak tutaj widzimy, możemy bardzo szybko zmieniać pozycję. I jak na czołg ciężki muszę tutaj również powiedzieć o pancerzu. Pancerz wieży 250 z przodu, tak więc nie jest źle. 140 boki również nie są złą wartością. Tak więc słuchajcie, naprawdę pojazd stanowi bardzo duże zagrożenie w bitwach, ale jest również zagrożenie takie, że my możemy szybko zejść. Dlaczego? Dlatego, że mobilność pozwala nam na wiele i czasami jest tak, że wyjedziemy jak wariaci, a przed nami kilka luf i momentalnie możemy szybko zejść. Owszem, takie bitwy również miałem. Nawet oddałem chyba jeden strzał, a momentalnie schodziłem. To jest bardzo zgubne, tak więc musimy bardzo się pilnować. Tu chciałem w tej bitwie podziękować koledze TVP-ku. Patrząc na kolegi nick, no to chyba raczej jest Polakiem, no bo kto może mieć taki nick jak nie Polak. Tak więc tu chciałem bardzo, bardzo podziękować. Trzeźwa, naprawdę bardzo rozsądna gra. Dwa magazynki zrobiły, można powiedzieć, robotę za całą drużynę. Zresztą zobaczycie to w końcowych wynikach. I teraz To, co wcześniej mówiłem, zobaczcie, przeciwnicy zdobyli dolną linię i co z tego? Teraz będą wyjeżdżali tymi właśnie wąwozami i są w pułapce. Teraz tylko po prostu wystarczy się ustawić, poczekać na nich i to wszystko. To jest cała, można powiedzieć, strategia na tą mapę. Jeżeli dominujemy na górnej części mapy, bitwa jest wygrana. Owszem, może tak się zdarzyć, że arta może nas ściągnąć, różnie to bywa, ale w większości, w tych 80%, jeżeli zdobędziemy górną część mapy, praktycznie bitwy są wygrane. Nieraz grałem na tej mapie, nieraz przerabiałem to, uwierzcie mi, tak się dzieje. Na prosty chłopski rozum, jeżeli gościu wyjeżdża z takiego wąwozu, a lufy skierowane są w jego stronę, nie ma kompletnie z nami szans. Tutaj już są niedobitki, mimo nawet to, gdyby nie były, były pełne pojazdy. Słuchajcie, akurat dysponujemy magazynkami, zostały dwa magazynki, tak więc przeciwnik musi bardzo uważać. Kolejna sprawa jest na przegranej pozycji. My możemy sobie zmieniać przykładowo nasze pozycje z każdej strony, starać się podjeżdżać, a przeciwnik ma tylko jedną możliwość: wyjechać z tego ala wąwozu i czekać, z której strony dostanie. Dobra, najpierw postaramy się skończyć STBK. No i dobra, jest. I zobaczcie, tak to się właśnie robi. Teraz tortek. Dobrze, najpierw się przeładujemy. Tam zostało T95. Tak to bywa, słuchajcie. Przeciwnik zdobywa dolną linię, ale jest w pułapce. Nawet to T95 wyjechało do góry. Przy naszej bazie jest, tyle że zawsze możemy go objechać od tyłu. Dobra, pojedziemy, pomożemy koledze. Okej. No i do widzenia. Dobra, arta jest na dole, bo widziałem stamtąd gdzieś leciał pocisk. Tak więc szybki przeładunek, szybkie objechanie, no bo dysponujemy naprawdę świetną mobilnością. Mało tego, słuchajcie, opuszczanie działa minus 10 stopni, tak więc tutaj też jest niesamowity komfort. Pojazd posiada naprawdę sporo zalet, dużo, dużo więcej niż inne pojazdy. WG dając buffa TVP-kowi, tak jak mieliśmy to ostatnimi czasy do przeładunku, zmniejszając właśnie przeładunek, odnosząc się do tego pojazdu, czyli The Machine, chyba jest oderwane kompletnie od ziemi, no bo gdzie TVP, a gdzie The Machine? Ten pojazd bije na głowę TVP-ka. Owszem, kiedyś TVP wymiatał nieźle, ale nie było tego oto pojazdu. Wprowadzając linię najemniczą, czyli The Mercenaries, WG sporo zaorało ten produkt. Teraz, jak doskonale wiemy, mamy nową nazwę, czyli World of Tanks Valor i mam nadzieję, że to będzie nowa jakość. Mam nadzieję, że takie pojazdy już się nie będą pojawiały. Owszem, jest ich kilka, Było, minęło, niech sobie będą. I tutaj podejrzewam, gdyby takie pojazdy pojawiły się w wersji PC-owej, oj, byłby niezły harmider i niezła jazda. Chciałbym zobaczyć kilka materiałów kolegów właśnie z wersji PC-owej, jak coś takiego by się u nich pojawiło. Tak więc słuchajcie, The Machine, naprawdę pojazd bardzo dobry. Nie jest łatwo go zdobyć, owszem, i nie jest również pojazdem, który za każdym razem wygrywa bitwy. Bitwy jak to w standardzie, raz mamy lepsze, raz mamy gorsze, ale grając tym pojazdem tych bitew moim zdaniem jest dużo, dużo więcej tych właśnie lepszych. Ja szczerze powiem, tego pojazdu przeważnie używam do właśnie eventów, tak jak wspomniałem na samym początku mojego materiału, dlatego że o wiele szybciej to możemy zrobić, o wiele szybciej możemy zdobyć expa, czy tak samo o wiele większe zrobić uszkodzenia. Jak widać, warunki wodne sprawiły, że rekin czuł się jak ryba w wodzie. Z mojej strony to wszystko. Jeszcze raz bardzo, bardzo chciałem tutaj koledze pogratulować, podziękować za wspaniałą współpracę. Tak to powinno wyglądać. Dwa magazynki zrobiły naprawdę niezłą robotę. World of Tanks Valor. Tak naprawdę już nie mogę się doczekać, kiedy zobaczymy ten właśnie pojazd pod tą nazwą, a będzie to kolejna maszyna do polowania. Z mojej strony to wszystko. Jeszcze raz dziękuję bardzo za poświęcony wasz czas i do usłyszenia. Hej!